Tylko że poradnik do tego Volibeara PLS, w tym jest problem, że ja bym musiał najpierw nim zagrać chociaż raz, żeby go ogarnąć. Także zagramy w nim w tej grze, żeby go ogarnąć i jakby jeżeli poradnik mam nagrać, to wiesz, muszę, no bo ja nigdy nie, ja nie grałem Volibearem od iluś lat, więc muszę chociaż raz nim zagrać, żeby tak trochę go ogarnąć, żeby wiedzieć, o czym mówić, nie? Tylko zastanawiam się, czy z Predatorem nim grać, czy z czym. Ej, nie wiem, czemu piknąłem Volibeara, jeszcze mam Rekklesa w teamie. Będzie myślał, że go troluję. Rekklesa Riot sterowała klienta wyrzuciło. No dobra, już tam wiecie ja. To dobrze, słuchajcie, to dobrze, bo teraz mogę trollować i nikt mnie nie oceni. Bo jak na przykład, wiecie, grałbym Volibearem i zrobił 0-10 z Rekklesem i on ma pewnie z 10 tysięcy widzów, jak nie więcej, to by było mi trochę głupio, nie? A wiecie, jak se piknę Volibeara i się teraz 20 razy, to nikt mi nic nie powie. Znaczy, może moi solo queue teammates nie będą ze mnie zadowoleni, ale co z tego? No właśnie, i teraz problem z Volibearem, wiecie jaki jest, że jeżeli ja wezmę Volibeara, a oni mają Vayne, to wiecie co ja będę, ona mnie będzie kajtować i to tak bardzo mocno. Ja i tak zagram tym Volibearem, bo tak, ale no, ale boję się trochę. Ten mi się nie podoba. Żaden skin Volibeara nie jest fajny, bo ta postać nie jest fajna, to jest niedźwiedź. Niedźwiedź nie może mieć fajnych skinów. Mogę zostać policjantem ewentualnie. To nie na YouTube na razie. Na razie zagrajmy raz bez YouTube'a. Kurde, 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 kurde. Ha. Nie, kleptomancja. O nie, jeszcze warda zniszczyli. <laughs> Ale idę na bota, bo myślę, że mój botlane może zliszować. Bo ten Alistar nie musi być na linii od razu. Alistar jest raczej taką postacią, która nie musi być na linii. <laughs>
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare.
Nie wiem, czy on nie wejdzie mi na red buffa przez to, co się stało, nie jestem pewien. Tak w ogóle to zamiast Tenacity mógłbym wziąć runy pod attack speed i to by mi trochę poprawiło clear.
I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better.
Ale...
Talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever.
Ojejku, jejku, ten Volibear to mi się zapowiada nieprzyjemnie trochę.
That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure?
Nie wiem, czy będę to nagrywać na YouTube, bo wydaje mi się, żebym trollował moją widownię grając tym pikiem, ale nie jestem pewien, zobaczymy, jak się to rozwinie. Bo buff polega na tym, że R i E są lepsze, ani R, ani E nie mam jak na razie, więc teoretycznie. No a poza tym mam Yasuo, więc jeżeli użyję przerzucenia przez ramię, to Yasuo może zerkować.
I'm scared of being rich. I'm scared of being poor. I'm scared to be alone, I'm scared of being bored.
Czy Kamil biegnie do mnie?
Sometimes I get really angry, and I don't know why.
Kurde. Nie wiem, czy <laughs> Aftershock przynajmniej zblokowany, ale nie wiem, czy to. Nie, nie przeżyję. Chociaż użyję flasha, bo mam pasywkę. O. <clears throat> Ale pasywka nie pomogła. Kupię buty. Bo nie wiem, co mam robić z tą postacią. Kupię buty.
And be aware of what I missed.
Topa powinienem gankować, tak mi się wydaje, bo top jest. Tylko muszę mieć trzeci poziom, więc, ale zaraz go bijemy raczej.
Became like me, so you could put the nightmares to sleep like.
Okej, ona się cofnie, stepuje. Problem jest taki, że ona się stepuje. Dobra. Na pewno Blue Smite. Ja mam pasywkę, więc oni nie zabiją tak łatwo. A możliwe, że Ivern próbuje zgankować, nie? Bo Ivern też nie ma flasha, nie? Trzeba będzie grać wokół Yasuo w tej grze. Ale to już wiedzieliśmy wcześniej. Ja zawsze jak klikam W, to jest zredukowany cooldown o połowę. Zawsze. Nie muszę wtedy wcale, wcale dobić. Chyba w złej kolejności tego używam. Ta Camille to jest support Camille, to nie jest AD Camille. Więc nie wiem, czy ona jest w stanie go zabić. Widzicie? Teraz dobrze, 260. A może E zawsze działa? Bo to niby odrzuca te creepy, więc chyba powinno zawsze działać. Uuu. 700 golda Yasuo. Uuu. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, że oni dive'ują. Shut down, 500 golda, dobrze. Na pewno chcesz ze mną walczyć? Nie! Wydaje mi się, że oni to wygrają. O, shit, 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 shit. To.
Nie wiem, czy nie powinienem tylko na bocie siedzieć. Wiecie, to nie przez to oni giną ani nic takiego, tylko po prostu mój koleś ma 0,4 na Alistarze. Ale mój AD carry ma 1-0 i to się liczy. To nie jest powiedziane, że wiecie, słabo gra ten. Spanikował jeszcze, super. Dobra, zrobimy tego smoka. Ta Vayne jest taka na później fortunie, bo jakby tego smoka nam zabrali. Ja bym mógł tam iść, ale mi się wydaje, że to nie jest dobry pomysł. I muszę iść pod armor w tej grze. Czemu on to robi? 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 Nie podobało mi się to i tak. Where's the flash? Dobra, co maksować jako drugie? Tu się slow i damage powiększa. Chyba Q. Volibear Yasuo. Combo po prostu. Ten. <laughs> Patrzcie, jak tą farmę zabieram, wszystko moje! Zastanawiam się, co mogę kupić do niego. To dawałoby mi CDR-kę. I byłoby użyteczne. To. Tylko nie wiem, czy wiecie, to, że ja na przykład będę w stanie do kogoś dobiec, to znaczy, że będę w stanie go zabić. Shutdown. Czyli AD carry po raz pierwszy. Na pewno Glory. Tak, Glory jest fajne, fajne. Redemption niezłe. Glory, Redemption. Tak jak do Iverna. Redemption generalnie jest złe na takie postacie. Podaje CDR-kę, ale ma regenerację trochę zużyte. I mało życia daje. To mnie trochę denerwuje w Redemption. Była taki okres czasu, że ludzie bardzo lubili to na Olafie budować, bo Koreańczyk jeden to zbudował, ale ja nigdy nie byłem tego fanem. Zbudowałem to chyba raz. Albo dwa razy, nie pamiętam szczerze.
Ale to też ten, jak nie masz killi, to ciężko ci się budować pod full AP. Rip. Yasuo. Oj. Nie trafił dwoma Q, a jednak zabił obu. A nie trafił generalnie większością swoich skilli. Była chyba gdzieś tu, nie? Się schowała w krzaku. Z tym jest akurat trochę przesada. Ja nie chciałem, żeby ona ten... O, dobra, wyszło 1 za 1, to nie tak źle. Nie tak źle, dlatego że ja mogę spuszować. Myślałem, że trochę przesadził, ale... No więc flashować już smite'a, ale stwierdziłem, że nie wiem, czy to ma, czy wiecie, czy jest sens, czy nie lepiej zostawić sobie też flash Q na inną okazję, jak walka nie będzie wyglądała. No, ale mnie kajtują jak gówno. Ale Dravena łatwiej mi złapać niż tego. <clears throat> Wątpię, żebym to przeżył, bo nie mam stopacza. Jak miał stopacz, to może. Bo wtedy bym się mógł zregenerować w trakcie stopacza i w ogóle. I teraz bym mógł robić Spirit Visage albo Adaptive Helm ewentualnie. Znaczy tak szczerze, to w tej grze Dead Man's Plate nie byłoby złe, albo Randuin Omen, w związku z tym, że Draven by kritował. Teraz w ogóle Randuin Omen stanie się przedmiotem, który będzie częściej grany, bo teraz będą w mecie albo po prostu ludzie zaczną więcej grać postaciami pod crita, a im więcej jest postaci pod crita, tym Randuin teoretycznie jest lepszy, no bo to daje obrażenia właśnie, znaczy redukuje obrażenia od critów. Więc Randuin na pewno teraz, jeżeli już grasz tankiem albo postacią, która może zbadać Randuin, to Randuin stanie się bardziej popularny, bo te obrażenia trochę zmniejsza. O 15% to nie jest dużo. Generalnie Randuin zmniejsza obrażenia tylko 15%, nie 20%. Ale to nie jest dużo 20%, ale no trochę.
W drugą stronę powinien biec, ale nie może biec w drugą stronę. Biedny. Ty w sumie, czy możemy to zrobić? <clears throat> Kurde, nie wiem, czy chcę nagrać to na YouTube. Może powinienem się do jutra zastanowić, co na YouTube nagrać, bo jutro i tak będzie stream wieczorem. Więc może ewentualnie jutro wieczorem, jak zrobiłbym streama, to powinienem się zastanowić. Mam takie wrażenie, że ten Voli trochę taki, kurde, nie jest za dobry.